O dokarmianiu ptaków mówimy najczęściej zimą i to jest ten okres, w którym rzeczywiście to dokarmianie może być dokarmianiem mądrym. Dokarmiamy tylko wtedy, jeżeli jest niska temperatura, mróz, duża pokrywa śnieżna. Natomiast nie powinniśmy dokarmiać ptaków w okresie lęgowym, nie powinniśmy dokarmiać ich latem i w ogóle nie powinniśmy ich dokarmiać przez cały rok. Tym niestety wyrządzamy im krzywdę. Ptaki tracą taki naturalny strach przed człowiekiem. W momencie, jak pojawimy się nad zbiornikiem, bardzo często przychodzą, wychodzą na brzeg, bo jest to dla nich równoznaczne, że człowiek jest źródłem pożywienia. Jest to ogromnym zagrożeniem dla samych ptaków i tak długoterminowo bardzo im szkodzi. Takie dokarmianie całoroczne czy w okresie lęgowym uczy młode osobniki tego, że to człowiek przynosi jedzenie, ptaki zatracają taki naturalny instynkt szukania na własną rękę tego jedzenia, co długoterminowo jest dla nich bardzo niebezpieczne. Niestety uczą się złych nawyków żywieniowych, ale także w okresie zimowym niechętnie opuszczają zbiornik, który zamarza, więc dokarmiając w ciągu roku ptaki, wyrządzamy im krzywdę i to nie jest mądra pomoc, więc apelujemy o to, żeby tego nie robić. Co więcej, w okresie lęgowym chociażby łabędzie mogą wykazywać takie agresywne zachowania terytorialne, syczeć, unosić skrzydła, to może być też zagrożeniem po prostu dla dzieci. Więc róbmy wszystkie te rzeczy rozważnie, dokarmiajmy tylko wtedy, jeżeli jest to konieczne, niezbędne i do tego jest przeznaczona mroźna, śnieżna zima.